Cześć, to Kuba S. Kropka. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym odcinku pokażę Wam nowy magazyn LEGO Star Wars z minifigurką żołnierza klonów z Legionu pięćset pierwszego, kartę specjalną, limitowaną oraz zupełnie nową saszetkę kart yy, z serii, to już jest która, uwaga, uwaga, seria, seria trzecia z LEGO Star Wars, karty nowe są, tak. <laughs> Okej, a więc to prezenty idą na koniec, także co, prze-, przesuwamy je, no i zajmijmy się samą gazetką. Yy, tutaj mamy właśnie informację, że już są te nowe karty. I one są właśnie już od dzisiaj w sprzedaży. Yy, spis treści. No i mamy pierwszy komiks. Jakieś tutaj międzygalaktyczne zawody. <clears throat> Także ten komiks właśnie się tak tutaj ciągnie przez do, dotąd, a później mamy już plakaty. Pierwszy. O, tutaj mamy fajnie, bo tutaj mamy nazwy rycerzy Ren. Ja posiadam tego i tego. Tutaj, tutaj mamy jakieś galaktyczna zabawa, to są y, poczta, zdjęcia, znaczy rysunki. E, tutaj mamy, o zobaczcie, musimy znaleźć takiego samego y, Mandalorianina. Tutaj mamy właśnie taką mini recenzję z tego zestawu. Y, no i zadania, tutaj takie mamy różne. No i tutaj mamy już komiks o naszej, o naszej figurce, o naszym prezencie. Yy, tutaj mamy trochę o właśnie tym le-, Legionie pięćset pierwszym. Yy, tutaj mamy jeszcze, zaraz zobaczymy co w kolejnym magazynie. Yy, tutaj mamy, że już jest nowy właśnie w sprzedaży magazyn LEGO Ninjago Legacy, który jest u mnie na kanale, już też zrecenzowany. I uwaga, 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 A T A T już dwunastego kwietnia, zobaczcie, będzie plakat z Ahsoką Tano oraz Darthem Maulem. Yy, będzie tutaj ja-, jakiś też komiks, jak tutaj widzicie, będzie, no jak zawsze w sumie komiks. Yy, no w sumie prezent fajny, ale według mnie ten jest też superowy. Yy, no i tu mamy jeszcze nowy magazyn LEGO City, też już, też już jest w sprzedaży. No i co, dobrze, otwieramy te karty, bo już się nie mogę doczekać, jakie mi się trafią. Okej, także co, tak się prezentuje właśnie ta karta specjalna. Jest to Obi-Wan Kenobi oraz Anakin Skywalker. Taka właśnie świecąca. Oj, tak, bo tutaj trochę zjechała mi kamera. Figurka na końcu tym razem, ponieważ bardziej mnie teraz interesują karty, znaczy w sumie figurka też bardzo mnie interesuje, ale jestem ciekaw, co mi się właśnie, właśnie trafi w tych kartach. Tu mamy na opakowaniu Mandalorianina oraz Grogu, także dwie fajne postacie. Ja tych kart też nie będę zbierać, tylko no jak będą w magazynach, to wtedy je właśnie wam pootwieram. No i do zebrania są.
Karty podstawowe, czyli osiemdziesiąt cztery karty postaci, osiemnaście kart artystycznych, uhu, uu, osiemnaście kart puzli, szesnaście kart zestawów, dwadzieścia kart pojazdów, kart pojazdów, dwadzieścia kart kom-, komiksowych. Karty specjalne, trzydzieści dwie karty błyszczące, dziesięć kart ultra pojedynków, ona jest jedna w co piątej saszetce i cztery złote karty, jedna w co dwudziestej piątej saszetce.
Także co? Otwieramy, uwaga.
O, już widzę, że mi się tutaj trafiła karta komiks. Także, okej, uwaga. <clears throat> Oj, okej. Okay. Rozzłoszczenie... A, rozzłoszczona pralka. Ała, kiedyś pranie było łatwiejsze. Okej. Okay. Tak ona też się tak z tyłu sama prezentuje. Szybki R dwa D dwa. Niech się to złapie ostrość. Okej. Super też karta. Yy, Zaciekły Darth Vader. No, też fajna karta. O, karta zestaw. A nie, pojazd. Prom szturmowy yy, parszywej zgrai. I uwaga, ostatnia karta. Uuu, uu, zobaczcie. Mistrz i uczeń Darth Sidious i Darth Vader. Także mamy te sześć tutaj kart. Bardzo, no, bardzo są fajne te karty. No i co, jest to już seria trzecia. A teraz pora na figurkę. Okej, a więc prezent to jest jedna z najlepszych prezentów w historii wszystkich magazynów LEGO Star Wars. Mogę to stwierdzić, ponieważ no ja mam wszystkie magazyny z LEGO Star Wars i on i jeszcze chyba Kanan, ten Jarrus, czy jak to tam się mówiło. I tam jeszcze może jakaś figurka by też, też się znalazła. I według mnie, mnie to są właśnie najlepsze y, prezenty, ponieważ no figurki według mnie są najlepsze y, właśnie w magazynach. Jest tutaj y, ten klon z, Legion, z Legionu pięćset pierwszego i ma właśnie jest, wypo, jest wyposażony w pistolet i uwaga, już wam pokazuję, co, co się mieści za główką. Taka oto twarz, także jest to też, może być nowość dla niektórych osób. W sensie, no pewnie dużo, duża część osób jej może nie mieć. I co? No, figurkę oceniam dziesięć na dziesięć oczywiście i bo bardzo mi się podoba. Okej, no, no to co? To już było wszystko. Ocencie koniecznie w komentarzach, jak wam się podoba prezent oczywiście oraz też cały magazyn. Myślę, że jest to właśnie fajny prezent. Os-, jeszcze raz tutaj wam przypomnę, że już niedługo będzie A T A T. Yy, także to jest właśnie też fajny według mnie prezent. Dla osób, które właśnie nie mają A T A T, bo ja już mam parę A T A T, ale w sumie yy, mo-, mo-, może się z tego uz-, uzbierać fajna armia. <laughs> Okej, to co, to już było wszystko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i pa!